Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o grze, która dotyka tematu ekologii, czyli tematu bardzo popularnego ostatnimi czasy. Ale oczywiście, ponieważ mamy tutaj do czynienia z rasowym euro, tego klimatu tak naprawdę nie za bardzo będziemy się tutaj doszukiwać. Mowa o grze Endeavor Deep Sea, której polskim wydawcą jest Czacha Games. W Endeavor Deep Sea każdy z graczy będzie prowadził autonomiczny instytut zajmujący się badaniem i ochroną głębin morskich. Naszym batyskafem będziemy schodzić coraz niżej, aby poznawać nowe obszary. Będziemy rekrutować nowych specjalistów do naszego zespołu. Będziemy nurkować, publikować i wykonywać akcje ochrony środowiska. Oczywiście wszystko po to, aby na koniec gry zebrać jak najwięcej punktów zwycięstwa. Gra oparta jest na scenariuszach, ale bynajmniej nie działają one jak w przygodówkach. Scenariusze pokazują nam układ początkowy rozgrywki, zasady rozbudowy obszarów, cele, które będą punktować oraz planszę, gdzie układamy znaczniki wpływów. Każdy z tych scenariuszy skupia się na zupełnie innych aspektach, a cele dyktują w większości naszą strategię na grę. W grze mamy do wyboru pięć akcji. Podróżowanie, nurkowanie, sonar, akcja ochrony i akcja dziennika. Każda z tych akcji ma przypisaną ikonkę i może pojawiać się po aktywacji innej akcji jako dodatkowy bonus. Należy jednak pamiętać, że aż trzy z tych akcji wymagają dodatkowego dysku. Rozgrywkę rozpoczynamy posiadając kafelek lidera zespołu. Na tym kafelku mamy ikonki powiązane ze wszystkimi pięcioma akcjami i zaczynamy od akcji podróżowania. Akcja podróżowania połączona jest z torem pomysłowości. Położenie naszego znacznika będzie nas informowało o tym, na jaką odległość i na jaką głębokość może zejść nasz batyskaf. No i dodatkowo przekraczając te dwa punkty będziemy zyskiwać kolejne batyskafy. Po wykonaniu akcji podróżowania zdobywamy bonus za przybycie. Jest on wskazany na ostatnim kafelku, na którym zakończyliśmy podróż. Kolejna akcja to akcja sonaru. Akcja sonaru pozwala nam zdobywać bonusy i odkrywać nowe kafelki. Na wybranym przez nas polu zawsze wskazana jest informacja albo jaki bonus otrzymujemy, albo z jakich kafelków, z jakiej głębokości będziemy wybierać nowy obszar. Jest to pierwsza akcja, która wymaga posiadania dodatkowego dysku, oprócz dysku służącego do aktywacji specjalisty. Pomówmy teraz o akcji nurkowania. Nurkowanie jest możliwe tylko na niektórych kafelkach obszaru. Po odkryciu nowego obszaru, na którym jest pole z miejscem do nurkowania, należy przygotować pulę znaczników. Po ich wyczerpaniu nie uzupełnia się puli.
A na znacznikach głównie zdobywamy punkty badań lub możliwość wykonania dodatkowej akcji. Jeden taki znacznik możemy przechowywać na naszej planszetce. Jak mielibyśmy ich więcej, niestety przepadają. Czas na akcję ochrony. Akcja ochrony wymaga od nas posiadania dodatkowego dysku oraz wystarczającej liczby punktów badań, aby opłacić koszt tej akcji. Koszt zawsze wskazany jest przy ikonce na czerwono wraz z symbolem żółwia. Po wykonaniu akcji ochrony zdobywamy bonus z tego pola. Ale to nie wszystko. W momencie, gdy kładąc dysk stworzymy połączenie, dostajemy dodatkowy wskazany na połączeniu bonus. Co więcej, bonus otrzymują wszyscy gracze biorący udział w tym połączeniu. Ostatnia akcja to akcja dziennika. Akcja dziennika to kolejna akcja wymagająca drugiego dysku. Pozwala nam zdobywać karty dziennika, które zawierają bonusy, w większości powiązane z upgrade'em naszych specjalistów. Tutaj również oprócz dysku musimy dysponować punktami badań, aby pokryć koszt zakupu karty. No i dodatkowo nie możemy wybrać dowolnej karty dziennika. Na polu akcji wskazana jest ikonka dziedziny, która musi być również obecna na karcie. Przejdźmy teraz do konstrukcji rundy. Jest ona podzielona na dwie fazy: przygotowania i aktywacji. W fazie przygotowania skupiamy się na torach. Najpierw rekrutujemy nowego specjalistę. Jego poziom zależy od położenia naszego znacznika reputacji. Następnie pozyskujemy dyski. Tym razem zgodnie ze wskazaniem naszego znacznika na torze inspiracji. W ostatnim kroku zdejmujemy znaczniki z naszych specjalistów z ostatniej tury, ale również ich liczba zależy od położenia znacznika, tym razem na torze koordynacji. W kolejnej fazie, czyli aktywacji, po prostu naprzemiennie wykonujemy akcje, aktywując naszych specjalistów dyskami, jakimi dysponujemy w tej turze. I tak gramy przez sześć rund, no chyba że gramy solo, wtedy siedem. W grze mamy jeszcze jeden symbol. Pozwala on dołożyć nasz znacznik wpływu na tablicę wpływów na arkuszu scenariusza. Zdobywamy tam bonusy i możemy zyskać punkty zwycięstwa na koniec gry. Po ostatniej rundzie liczymy punkty i gracz z największą ich liczbą wygrywa. No to przejdźmy teraz do podsumowania. W Endeavor Wiek Żagli grałam wiele lat temu i gra była dla mnie po prostu okej, nie zachwyciła mnie. Przede wszystkim dlatego, że rozgrywka dwuosobowa była troszeczkę zbyt luźna i tym samym nudna. No i zupełnie to się ma inaczej w przypadku gry Endeavor Deep Sea.
Zacznijmy od tego, że gra się fantastycznie skaluje i rzeczywiście ta rozgrywka jest przyjemna w każdym składzie. Brakuje mi tutaj jedynie negatywnej interakcji, bo jeśli chodzi o samą interakcję, to w pewnym sensie jest ona tutaj obecna, ponieważ wykonując akcję publikacji, pozostali gracze będą otrzymywali zwykle jakieś bonusy. Niemniej jednak jest to interakcja pozytywna, a nie każdy taką lubi. Kolejny plus to wykonanie. Jak doskonale wiecie, edycja polska wydana przez wydawnictwo Czacha Games to wersja deluxe i rzeczywiście komponenty, które są zawarte w pudełku, są na bardzo wysokim poziomie. Bardzo mi się podoba konsekwencja połączenia tematu, czyli gry o ekologii, z tym, co mamy w środku, ponieważ wszystkie komponenty nawiązują właśnie do ekologii. Mamy tutaj wypraskę, która nie dość, że jest naprawdę bardzo funkcjonalna, to jeszcze jest wykonana z ekologicznych elementów. No i jest jeszcze jeden plus, który muszę wspomnieć. Mamy tutaj dodatkową podpowiadajkę, jak i co po kolei układać w pudełku. Naprawdę świetna sprawa. Bardzo mi się podoba tutaj pomysł na rozgrywkę. Mam na myśli zawarte w tym tytule scenariusze. I nie są to takie scenariusze, które prawdopodobnie kojarzycie z gier przygodowych. Mamy tutaj scenariusze, które będą nam dyktowały tak naprawdę sposób rozgrywania, ponieważ mamy na nich zawartą informację o tym, jak wyglądają kafelki początkowe, jak możemy rozbudować naszą mapę oceanu, jakie są ewentualne dodatkowe zasady i jakie mamy misje, jakie cele, które będą dawały nam dodatkową pulę punktów na koniec gry. Generalnie, uwierzcie mi, rozgrywając ten sam scenariusz, będzie nasza mapa oceanu wyglądała za każdym razem zupełnie inaczej. Dlatego nie ma tutaj możliwości tak naprawdę powtarzalności tych rozgrywek. Jest to naprawdę świetny zabieg. No i dodajcie do tego informację, że każdy jeden scenariusz zawarty w tym tytule możemy rozgrywać w trzech trybach, czyli rywalizacyjnym, kooperacyjnym i solo. W ten sposób mamy tutaj produkt, który może być skierowany do naprawdę szerokiego grona odbiorców. Świetna sprawa. Bardzo mi się podobają zależności pomiędzy wykonywanymi przez nas akcjami i torami rozwoju, które mamy na naszych planszetkach. Są one naprawdę bardzo ściśle ze sobą związane. Świetne jest to, że nie możemy, że gra nie dopuszcza do tego, żebyśmy skupili się na jednym czy dwóch torach. Musimy tutaj zbalansować swoją uwagę i równomiernie mniej więcej rozwijać każdy z czterech torów, które mamy na naszych planszetkach. Jest to bardzo istotne, tym bardziej, że rozwój naszych torów to nie tylko wzmocnienie akcji, które będziemy wykonywać, ale również realne punkty, które zdobędziemy na koniec gry.
W Endeavor Deep Sea mamy naprawdę krótką kołderkę. Tutaj czas do końca rozgrywki odmierzają nam kafelki specjalistów, których będziemy pozyskiwać na początku każdej rundy. Tych rund mamy sześć w standardowej rozgrywce. W przypadku rozgrywki solo mamy siedem, ale nadal jest to bardzo mało czasu, żeby zrealizować wszystko to, co zaplanowaliśmy. Tym bardziej, że za każdym razem będzie prawdopodobnie czegoś nam brakowało. Albo nie będziemy mieć dysku, którym będziemy mogli wykonać jakąś akcję, albo nie będziemy mieć miejsca na wykonanie akcji na naszym specjaliście, albo nie będziemy mieć punktów badań, które są nam niezbędne do tego, żeby opłacić akcję ochrony środowiska albo publikacji. Te wszystkie rzeczy powodują, że za każdym razem zarówno planowanie, jak i podejmowanie decyzji, jaką akcję, w jakiej kolejności wykonać, będzie naprawdę bardzo ciekawym doświadczeniem. No i tym bardziej, że słuchajcie, przeciwnicy przecież mają dokładnie te same cele. Mają dokładnie tą samą mapę oceanu, na której będą chcieli zajmować poszczególne regiony i punktować tak samo jak i my. Więc za każdym razem będziemy intensywnie myśleć, jaką akcję, w jakiej kolejności wykonać, żeby zdobyć na koniec gry jak najwięcej punktów zwycięstwa z wielu źródeł. Ostatnią rzeczą, o której chcę wspomnieć, to tryb solo. Udało mi się rozegrać wielokrotnie pięć pierwszych scenariuszy i powiem Wam, że dawno tak dobrze się nie bawiłam. Mamy tutaj naprawdę bardzo zróżnicowane scenariusze i pod względem trudności, i pod względem właśnie realizacji tych celów i zdobywania punktów. Nie zawsze mi się udawało wygrać, a wręcz powiem, że te statystyki są bardziej w kierunku przegranych, ale uwierzcie mi, świetnie się bawiłam. Mam tutaj naprawdę bardzo duże pokłady decyzyjności. Mamy tutaj bardzo fajnie i za każdym razem zupełnie inaczej wyglądającą rozgrywkę. I te karty, które mamy, czyli karty komplikacji, rzeczywiście tutaj komplikują nasze plany. Dlatego pod względem takich rozgrywek solo również bardzo polecam. Gra Endeavor Deep Sea to średnio zaawansowana gra euro, którą naprawdę warto rozważyć, czy nie posiadać we własnej kolekcji. Dlaczego? Ponieważ gra ma wiele zalet. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj zestawienie stosunkowo prostych zasad z intensywną, ciekawą, pełną decyzji rozgrywką, która ma bardzo krótką kołderkę. No i gra fantastycznie się skaluje. Świetnie się sprawdzi w każdym składzie osobowym, zarówno jedno, jak i pięcioosobowym. Mamy tutaj też trzy tryby rozgrywki: rywalizację, kooperację i solo. I to powoduje, że za każdym razem tak naprawdę możemy wyciągnąć na stół i w każdym składzie może ona się sprawdzić. Mamy tutaj też scenariusze, gdzie każdy z nich jest inny, każdy jest skupiony na zupełnie innych aspektach.
Mamy tutaj różnorodność tych kafelków oceanu, gdzie za każdym razem właśnie ta mapa, tam ten ocean nasz będzie wyglądał zupełnie inaczej, czyli nie mamy tutaj powtarzalności. Jeżeli więc szukacie tego rodzaju tytułu, to wydaje mi się, że warto spróbować, warto rozegrać chociaż jedną rozgrywkę, a jestem przekonana, że wielu z Was, którzy rozegrają właśnie chociaż jedną grę z Endeavor Deep Sea, potem zdecydują się na zasilenie tego tytułu w swojej kolekcji. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.